Dzień dobry.
Niesamowita, znana na całym świecie prawdziwa historia o dziewczynce, która urodziła gigantyczne dziecko i zaskoczyła nawet wytrawnych lekarzy. 16 kwietnia 21-latka urodziła dziewczynkę Emily, ważącą prawie 6 kg. Dla lekarzy ze szpitala położniczego był to pierwszy raz, kiedy urodziło się tak duże dziecko. A jak to przeżyła sama dziewczynka i jak to wszystko się stało, zaraz się dowiecie. Proszę bardzo. Młoda dziewczyna miała bardzo duży brzuch. Lekarze myśleli, że to mogą być bliźnięta, mimo że USG pokazało tylko jedno dziecko. Lekarze myśleli, że to bliźniaki, bo była tak duża, mimo że na USG widzieli tylko jeden płód. Tak bardzo o tym myśleliśmy, że nawet zaczęliśmy wierzyć, że tam ukrywa się jeszcze jedno. Mąż dziewczyny, ojciec Emilii, w ciągu 3 dni poprzedzających poród spędził 42 godziny na parkingu przed szpitalem położniczym. Nie mógł być blisko matki ze względu na ograniczenia COVID. Dziewczynka przeżywała 2 tygodnie. Poród trwał 24 godziny. Ale musiała mieć nagłe cesarskie cięcie. Podczas cesarskiego cięcia potrzeba było 2 osób. Jedna, by wydobyć dziecko, a druga, by je przytrzymać. Wszystkie ubrania, które przywieźliśmy, nie pasowały na nią, ale na szczęście mieliśmy 3 miesiące zapasowych ubrań, a personel szpitala musiał znaleźć dla nas większe pieluchy na pediatrii. Pielęgniarki w szpitalu nawet zostawały do późna, żeby zobaczyć wagę dziecka i zrobić sobie z nią zdjęcia, bo była taka duża. Wspomina świeżo upieczona mama. Młoda mama zaczyna powoli dochodzić do siebie po tym porodzie, ale do pełnego powrotu do zdrowia potrzeba jeszcze trochę czasu. Obecnie jest na liście oczekujących na fizjoterapię, która ma pomóc w uzdrowieniu jej źle rozciągniętych mięśni brzucha. Drogie mamy, czy trudno jest urodzić tak duże dziecko? Pewnie napiszcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod tym filmikiem. Bardzo ciekawie będzie je przeczytać. Dziękuję z góry i będziemy kontynuować. Młoda matka powiedziała, nadal mam całkowicie zdrętwiały płat skóry wokół mojego pępka. Ze względu na uszkodzenie mięśni brzucha muszę bardzo uważać, aby nie dopuścić do rozejścia się szwów. Nie mogę trzymać Emilii na rękach ani karmić jej piersią, bo jest taka ciężka, ale powoli mi się to udaje. Oboje jesteśmy zachwyceni naszą cudowną córeczką. Życzmy tej odważnej mamie dobrego zdrowia i szybkiego powrotu do zdrowia. Kropka jej, dziecku i całej rodzinie dużo ludzkiego szczęścia, miłości i dobroci. Niech wszystko będzie dobrze. Jak się z tym czujesz? Drogie mamy, jaka była waga urodzeniowa waszych dzieci? A jaką wagę miałyście wy, drogie widzki? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami i historiami w komentarzach pod tym filmikiem. Przyjaciele, wspierajcie kanał swoimi polubieniami i subskrypcjami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach na Polish Stories, moi drodzy widzowie.